No, wjeżdżamy kolejeczką na Bormio dwa tysiące. Zrobimy tam rundkę i spróbujemy Bormio trzy tysiące. Zobaczymy, jak to wygląda. Jest możliwość zjechania z powrotem tutaj do, do Bormio, ewentualnie do Santa Catariny, ten trudniejszy szlak. Zobacz, ocenimy na miejscu. Myślę, że nie wiem, czy dwa rowery by się tu zmieściły. Jedziemy na stację pomiędzy. Zobaczymy też, jak pogoda. Na szesnastą jakieś burze zapowiadali, ale to jeszcze jest, to jest dużo czasu. Jest godzina dziesiąta. Więc mamy bardzo dużo czasu. Z Livigno zajęło mi około pięćdziesiąt minut. To jest blisko, tylko droga jest bardzo kręta. No i jedzie się wolno. Uliczki są wąskie, przełęcze, zakręty. Dobra, jedziemy dalej. Bormio dwa tysiące ścieżynką. Według tego yy, tracku G P S, G P X ze strony jeden Enduro yy, powinienem jeszcze przejechać jakieś dwieście metrów w górę, a później zjazd. Tak przy okazji to wszystkie wycieczki pięć dni zainspirowane z portalu jeden Enduro i transalp kropka p l. Dzięki. Czekam na y, oficjalne wydanie przewodnika Alta Rezia. Patrząc, ile tu jest dolin, szlaków, możliwości jest dużo.
Żeby opony wytrzymały. Jesteśmy na Bormio trzy tysiące. Taki widok. Chociaż chmura jakaś. To jest chyba jeden ze szlaków rowerowych. Jeszcze nie wiem, którędy zjedziemy. Na tarasie zimno, nie ma nikogo. W środku restauracja.
Pada lekki deszcz. To jest chyba Santa Catarina tam. Ten nasz zjazd był gdzieś chyba tędy, ten freeride. No nic, najwyżej sprowadzimy, jak będzie za ciężko. Czyli mamy freeride na lewo i jakiś transfer trail na prawo i lewo. Dobra, spróbujemy freeride. No to co, jedziemy. Dobra, jak na razie <laughs> nie jest źle, ale chyba góra. W sensie... Okej, jest szlak. Okej, powolutku. Santa Catarina cztery godziny. Pieszo. Rowerem pewnie ze trzy. Jak będę prowadził. Ale kamienie, no. Żebym opony nie rozciął.
O no. No i złapałem kapcia. Niestety, kamień. Mleko nie uszczelniło, chociaż... O, rozcięta opona. No to mnie czeka chyba sprowadzanie długie. Dobra, to chociaż tak nagramy. Czyli przejechałem nie wiem ile, może no niedużo. A niestety opona jest zbyt przecięta. Mam dętkę, ale nie założę jej tutaj. Myślę, że to za duże ryzyko, bo jest dziura w oponie na dwa centymetry. To tam mleko do niczego się nie przyda. No szkoda. No nic, może jeszcze tu wrócę. Przynajmniej zobaczę, jak tutaj jest. Dziś same straty. Uchwyt od GoPro jeszcze się <laughs> połamał. Ale kapeć. Gdzie to jest? Tu. Nie, to nie ma szans tu załatać w ogóle. Opona do wyrzucenia. Dobrze poszło mi <laughs> ostatniego dnia. Trochę się zachmurzyło, coś kropi, ale spokojnie jeszcze. Burzy żadnej nie słychać. Więc myślę, że spokojnie do tej Santa Catariny. Ile? W dwie godziny może zejdę?
Tam może zmienię, założę dętkę i asfaltem powinienem dojechać. No jednak freeride to takie kamienie, no nie jest to tak ułożony szlak. Tam do Bormio widziałem, że wyglądało to, nie było takich kamieni. Myślę, że tam by gumy nie było, ale no tu więcej atrakcji. No i złapał mnie deszcz. Wcześniej guma, zmieniłem oponę, ale myślę, że jeszcze podprowadzę, dlatego że tu jeszcze są e, kamienie. W sumie niżej będzie chyba gorzej. No ale e, żebym mógł z Santa Cateriny się do Bormio dostać asfaltem, to przynajmniej przejadę na rowerze to. To jakie straty? Podsumowanie wyjazdu. O, łańcuch i spinka. O, potem regulacja. No i opona. O, to tyle. Czyli nie tak źle. Sam rower wytrzymał dobrze. Dobrze się podjeżdżało i wjeżdżało, wprowadzało i znosił. No, buty też się te dobrze sprawdziły jednak. A w tych Northwave'ach to bardziej na cztery pięć godzin, ale tak na cały dzień to w tych Shimano zdecydowanie lepiej i no i lepiej się idzie też po czymś takim niż w Northwave'ach. Tamte są, te co mam, jednak bardziej sportowe. Te takie trekkingowo sportowe. Spośród pięciu dni cztery dni jeździłem w Shimano, w tych, a jeden dzień w Northwave'ach.
Ślisko się zrobiło po tym deszczu. Na górze trochę zimno. Zszedłem może z czterysta metrów. Ale ślisko. Ja cały rower cały. Dobra. Przez cały tydzień prognoza się nie sprawdzała. W sensie zapowiadali opady. Ale zawsze jakoś później, później były. A dzisiaj się sprawdza.